Proszę o ciszę, zaraz zaczniemy nagrywać. Witam Państwa serdecznie. Dzisiejszy program Pod napięciem będzie poświęcony problemowi agresji wśród uczniów w szkołach. Jesteśmy w Bogatyni, małym miasteczku położonym w zachodniej Polsce na Dolnym Śląsku. Tutaj tydzień temu miało miejsce wydarzenie, które wstrząsnęło miejscową opinią publiczną. Uczeń klasy szóstej szkoły podstawowej został brutalnie pobity przez innych uczniów. Obecnie znajduje się w szpitalu. Jego stan jest poważny. Nie wiadomo, czy całkowicie odzyska zdrowie. Jest z nami pan dyrektor Szkoły Podstawowej numer jeden w Bogatyni, pan Ksawery Iksiński. Panie dyrektorze, proszę nam wyjaśnić, jak do tego doszło.
To nie stało się na terenie naszej szkoły, lecz po zajęciach w godzinach popołudniowych. Gdy ten uczeń Janek wracał do domu, został otoczony przez kilku chłopców, którzy go pobili.
Czy pan zna sprawców tego pobicia?
Niestety, są to uczniowie z naszej szkoły uczący się w różnych klasach.
Dziękuję. Zna...
Oczywiście, rozmawiałam z nimi.
Jak tłumaczyli swoje zachowanie?
Dwóch tych uczniów chciało zemścić się za to, że nie dał im odpisać zadania na klasówce z matematyki. Pozostali znali tego chłopca słabo. Po prostu dołączyli do bijących i kopiących. Chcieli wyładować na kimś swoją złość, odreagować niepowodzenie w szkole.
Prosimy wychowawcę Jana.
Nic na ten, tem- <clears throat> nic na ten temat nie wiem. Janek był dobrym uczniem, lubianym w swojej klasie. Dowiedziałem się jednak, że miał wrogów. Niektórzy zazdrościli mu dobrych ocen i dobrej opinii wśród nauczycieli. Nie mogę uwierzyć w to, co się stało.
Zaprosiliśmy do programu rodziców jednego z chłopców, który pobił kolegę. Państwa syn pierwszy zaczął bić i kopać. Dlaczego to zrobił? Jakie były motywy jego postępowania?
Ja tam nie wierzę, że to był mój syn. Mój Marcin nigdy by tak nie postąpił.
Żona ma rację. Koledzy go robili, rzucili na jego całą winę. Ja dobrze swoje dziecko znam. Powtarzam, on nie mógł tego zrobić.
Dziękuję się. Dlaczego nikt mu nie pomógł? Przecież ktoś musiał widzieć, jak jest bity. Niektórzy zatrzymali się i obserwowali całe zdarzenie. Czy ty widziałeś to zdarzenie?
Nie, ja tylko o nim słyszałem.
Co sądzisz o zachowaniu tych chłopców?
Nie powinni tak postąpić, to oczywiste.
Dlaczego twoim zdaniem żadna z przychodzących tamtędy osób nie pomogła Jankowi?
Nie wiem, chyba nie chcieli się wtrącać.
Dziękuję.
Zdaniem wszyscy się bali.
Czego się bali?
No, żeby nie znaleźć się na miejscu tego Janka.
A ja uważam, że oni nie chcieli zrobić nic złego. Chcieli go tylko przestraszyć, nie pomyśleli, że zamieni się to w bójkę.
Zastraszał, że jak coś powiemy nauczycielom, to policzą się z nami. Boimy się.
O którym tutaj wspominano, nie jest żadnym usprawiedliwieniem. Wystarczyłoby, żeby ktoś odszedł na bok i zadzwonił z komórki, na przykład na policję lub poprosił o pomoc osobę do, dorosłą znajdującą się w pobliżu.
Przecież człowiek, który jest świadkiem agresji czy przemocy i to chce z całą mocą podkreślić, a nie reaguje na takie zachowanie, sam jest współwinny. Dla mnie najstraszniejsze jest właśnie to, że żaden uczeń z naszej szkoły nie zareagował tak, jak powinien. Nie poczuł w sobie współczucia, nie wyobraził siebie na miejscu Janka. W moim mniemaniu nie zdał najważniejszego egzaminu, egzaminu z człowieczeństwa.
Dziękujemy. Panie dyrektorze, czy ci uczniowie, którzy tak strasznie skrzywdzili Janka, zostaną ukarani?
I to bardzo surowo. Nie możemy tolerować takich zachowań. Poza tym zgłosiliśmy tę sprawę policji.
Pani sierżant, jaka kara spotka sprawców tego tragicznego zdarzenia?
Sprawę skierowaliśmy do sądu dla nieletnich. Karą może być upomnienie, nadzór kuratorski, umieszczenie w zakładzie szkolno-wychowawczym lub w zakładzie poprawczym. Są to zakłady zamknięte i niewiele od siebie, e, się od siebie różnią. Ponadto rodzice tych uczniów mogą ponieść odpowiedzialność finansową, jeżeli e, rodzice Janka wystąpią o odszkodowanie z powodu
Czy znacie chłopców, którzy napadli na waszego syna?
Wie pan, to małe miasteczko, wszyscy tutaj się znają. Z ich rodzicami chodziłem do jednej szkoły, wtedy to była szkoła podstawowa. Znam też ich dziadków, byliśmy dobrymi sąsiadami. Nie mogę pojąć tego, co się stało. Myślałem, że to są takie dobre dzieciaki, oni tak bardzo skrzywdzili.
Dziękujemy. Oni są coraz młodsi ludzie, że uczniowie z tej samej klasy czy podwórka traktują siebie z coraz większą bezwzględnością i mogą, by, i mogą być naprawdę niebezpieczni. Czy zdawali sobie sprawę, że popełnili przestępstwo? Czy zapomnieli, o czym uczą się w szkole? Czy chcieliby, żeby ktoś silniejszy postąpił tak z nimi? Czy znają prawa dziecka? Czy wiedzą, że agresja i przemoc to łzy, smutek nieszczęścia? Każdy z nas jest inny. Każdy ma prawo do miłości. Wszyscy jesteśmy ważni i potrzebni. Pamiętajmy o tym, aby uszanować innych. Starajmy się żyć tak, aby innym było z nami dobrze. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w następnym programie.
Bardzo. Ale to prawda, umiemy łatwo zranić, a przeprosić nie jest łatwo. Spróbujmy więc zadziałać i przemocy powiedzmy stop. Życie będzie łatwiejsze bez przemocy niż z nią.
Dzisiaj w szkole dzień kultury, moi mili serca które, pomagajmy sobie wszędzie, z nami wszystkim dobrze będzie. Hej, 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 uczniowie, jestem dobry i każdy to powie. Jestem grzeczny, kulturalny, sympatyczny i Lojalny. Hej, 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 uczniowie, jestem dobry, nie każdy to powie. Jestem grzeczny, kulturalny, sympatyczny i lojalny. Bardzo proszę i dziękuję, dobre serce Tobie ofiaruję. Niech przyjaźnie u nas będzie, radość zapanuje wszędzie. Hej, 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 uczniowie, jestem dobry, nie każdy to powie. Jestem grzeczny, kulturalny, sympatyczny i lojalny. Hej, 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 uczniowie, jestem dobry, nie każdy to powie. Jestem grzeczny, kulturalny, sympatyczny i lojalny.